Cześć kochani! W dzisiejszym filmie razem z Wami złożę mój nowy kwietnik. Następnie ułożę na nim rośliny i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Zapraszam Was na nowy odcinek z cyklu Krótkie Porady. Zrobiłam ostatnio przemeblowanie i w sypialni pojawiła się pusta ściana przy oknie wschodnim. To miejsce aż się prosiło o kwietnik. Zrobiłam pomiary, poszperałam w internecie i wybrałam ten, który wydał mi się najbardziej odpowiedni. Rozpakuję teraz paczkę i sprawdzę, czy są wszystkie części. Staram się ciąć ostrożnie, aby przypadkiem nie uszkodzić laminowanych półek, gdyby okazały się położone bezpośrednio pod kartonem. Kwietnik ma czarny metalowy stelaż i ciemne półki z płyt laminowanych. Zaraz zobaczymy, czy kwietnik wygląda jak na pięknych zdjęciach w ofercie, czy będę rozczarowana bublem. Kwietnik kupiłam u jednego ze sprzedawców na Allegro. Wyciągnę teraz wszystko i sprawdzę, czy nie jest uszkodzone. Jest też instrukcja i woreczek ze śrubkami. Półki i stelaż są nieco brudne, ale wytrę to już po złożeniu. Mam tu kilka małych półek. Wszystko jest dobrze zabezpieczone styropianem. Na narożach też jest styropian. Jest kilka małych półek, sześć różnych rurek. O, i jest śrubokręt. No i mam laminowaną podstawę. Wszystko jest. Można więc powoli wyciągnąć i złożyć. Do zestawu została dołożona instrukcja. Nie jest to mebel z Ikei, ale instrukcja jest przejrzysta i zrozumiała. Porównuję je z instrukcją, aby przygotować sobie te, od których rozpocznę skręcanie. Pręty mają różne ilości otworów, więc należy wziąć odpowiedni. Ale najpierw zamknę wszystkie rury plastikowymi zaślepkami.
Skręcam ze sobą pierwsze części, a teraz będzie w stylu Benny Hilla i przyspieszam ze skręcaniem. Nie dokręcam śrub do końca, zrobię to już po całkowitym złożeniu. Kwietnik ten ma miejsce na sześć, a nawet i siedem doniczek, ale maksymalne obciążenie jednej półki to dwa kilo. Jego wymiary to wysokość sto trzynaście centymetrów, szerokość sześćdziesiąt centymetrów oraz głębokość dwadzieścia centymetrów. Kolor płyt laminowanych, jak możecie tu zauważyć, jest bardzo podobny do koloru moich drzwi. Będzie więc pasował do mieszkania. Myślę, że skręcanie <laughs> poszłoby szybciej, gdyby użyć wkrętarki. No ale cóż, posłużę się tym, co dali w zestawie. Trzeba się przyjrzeć półkom dokładnie, ponieważ mają otwory na śruby w odpowiednich miejscach. Lepiej, żeby się nie pomylić. Konstrukcja jest stalowa, lekka, pomalowana na czarno, ale niestety śruby są srebrne i na tle czarnych rur rzucają się w oczy. W zestawie nie ma na nie zaślepek, są tylko filcowe podkładki na podstawę kwietnika. Myślę jednak, że bez problemu można te śruby pomalować, aby je zamaskować. Co ciekawe, pierwszy raz widziałam ten kwietnik na AliExpress i chciałam go zamówić bezpośrednio z Chin. Później spojrzałam na Allegro i zobaczyłam, że ten kwietnik też jest dostępny w Polsce i na dodatek jest jeszcze tańszy. Patrząc na opinie, wśród wielu komentarzy znajduje się też trochę negatywnych, opisujących ten kwietnik jako mało stabilny, źle wykonany, o cienkich półkach i tym podobne. Postanowiłam sama sprawdzić, jaki on jest i podzielić się wrażeniami z Wami. Kochani, to jest produkt w cenie poniżej stu złotych, a pomieści sześć doniczek. Przy tej cenie nie należy spodziewać się pancernego mebla, po którym można skakać. Moje pierwsze wrażenie po złożeniu jest bardzo pozytywne. Sam kwietnik bez doniczek jest lekki, ale dobrze stoi na podłodze. Stawiając doniczki lub cięższe przedmioty na dolne półki, nabiera dodatkowej stabilności. Kwietnik tak się prezentuje. Co sądzicie o takim kwietniku? Zdecydowalibyście się na zakup? Podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Miłego dnia. Cześć!